Siemano moje drogie mordy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście NITASHI i witam was w nowym odcinku na Hegemonowie na moim kanale. W ostatnim odcinku wczoraj byliśmy na nowej wyspie organizacji Invernum i moi drodzy, udało nam się zyskać jajo smoka. Jedyne na serwerze aktualnie. Wiele osób cały czas pyta się, jak zagrać z nami na Hegemonowie. Przyjacielu, nic prostszego, schodzisz tam poniżej, sprawdź, czy masz suba z dzwoneczkiem na kanale, bo to bardzo ważne, oraz kupujesz wspierającego na moim kanale. Koszt takiego wspierającego to dziesięć złotych, a dzięki temu możesz grać z nami na serwerze. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, wszystko jest logiczne, a jeżeli już tego wspierającego kupisz, to wszystko, co musisz zrobić, żeby grać, masz podane w opisie, czyli trzeba wejść na mojego Discorda, podać swój nick i tak dalej. Tam wszystko w opisie macie napisane. Jeszcze zejdźcie poniżej i pamiętajcie o łapeczce w górze pod tym filmem, ponieważ dwa tysiące łapek to kolejny odcinek z Hegemonowa. I teraz tak, jeżeli chodzi o ostatni lucik, kochani, byliśmy ostatnio sobie tam na tej wyspie i zobaczcie, tak wygląda to, co zdobyliśmy. Zdobyliśmy w ogóle taki żelazny miecz, który mam nadzieję, że komuś opchnę dość szybko. Mamy taki netherytowy miecz, mamy dwa hełmy i w ogóle mamy perfekt prawie seta yy, z netherite'u, więc zarąbiście. Co prawda ja mam swój secik z full mendingiem, w ogóle full zrobiony, w ogóle patrzcie, jaki ładny set udało mi się zrobić. Powiem wam, że stałem nad nim chyba dobre trzy godziny, jak nie nawet cztery i naprawdę długo go robiłem, aczkolwiek wydaje mi się, że... Ej, co jest? Halo, ej, dobra, co? Ej, napiszcie w komentarzu, kiedy to było zmienione. Przecież zawsze to było powolne opadanie, kiedy to jest łagodny upadek? Ej, dobra, ja powiem wprost, ja nie jestem na bieżąco z tymi snapshotami, ale jeżeli to weszło jakoś niedawno, to weźcie mi napiszcie w komentarzu. Ej, wow, ale teraz się zdziwiłem, ja pierdzielę. Mamy również szesnaście zgliszczy, mamy odłamki nederytu i mamy, słuchajcie, sztabki nederytu i powoli, powoli będę wdrażał swój projekt. Nie wiem, czy mi się uda, ale chciałbym zrobić beacon z nederite'u. Taki mam plan na ten sezon, więc gdybyście chcieli taki odcinek i gdybyście chcieli, żebym aż tak bardzo mocno stryhardował ten netherite, to pamiętajcie, kochani, zostawcie masę łapek w górę pod tym odcinkiem i subskrybujcie kanał serio, bo ostatnio naprawdę staramy się i kontentu robimy w ciul, no ale troszkę teraz mamy gorszy czas na YouTubie, więc tylko od was zależy, czy kanał poleci w lepszą, czy też w gorszą stronę. Ale moi drodzy, to nie wszystko, jeżeli chodzi o nasze zmiany, ponieważ tak naprawdę na naszym odcinku nigdy nie byłem wam jeszcze w stanie pokazać tak naszej bazy, że tak powiem, tak na sto procent, jak była ona wykonana. To będzie troszkę taki pogadankowy odcinek, pokażę wam, co w ogóle zrobiłem jeszcze w naszej bazie. To mamy, słuchajcie, standardowy magazyn, jakieś diamenty, jakieś szmaragdy, standardowy magazyn, nic szczególnego. Tu mamy oczywiście przepalarkę, na jakieś jedzonko, na jakieś mięsko, prawda, hopery i tak dalej. Tu mamy villagerów, bo nam uciekli z naszej wioski, którą zaraz wam zresztą pokażę. Tutaj mamy Fabrykę tych brodawek netherowych, to mamy oczywiście nasz ten. No i tutaj, słuchajcie, jest serce naszej całej bazy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale nasza baza została zrobiona prawie na końcu bordera. A propos bordera, dzisiaj właśnie border został powiększony o kolejne tysiąc kratek, więc drogi byczku, jeżeli to oglądasz i grasz na Hegemonowie, wbijaj i eksploruj, bo za kilka dni będziesz płakał, że nie wiedziałeś i że nie zdążyłeś nic fajnego znaleźć. Jak się okazało, Patrick, z którego z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, znalazł, słuchajcie, e, dungeona, w którym było pięć spawnerów pająków. I mamy, słuchajcie, ekspiarkę, która jest połączona z pięciu tych właśnie spawnerów. Gdybyście chcieli, żebym kiedyś wam nagrał, jak to wszystko wygląda na jakimś spektatorze, ile, ile tych spawnerów jest, gdzie one są, jak to działa, to też nie ma z tym, mi się wydaje, większego problemu. W tym miejscu, jak sobie zejdziemy niżej, mamy, słuchajcie, farmę żelaza. Aktualnie jest ona pusta, ponieważ przed chwilą ktoś wyciągał żelazo, ale zobaczcie, moi drodzy, jak bardzo ona jest wydajna. Zobaczcie na to, mamy pięć staków bloków żelaza i naprawdę na razie chyba nikomu się tego nie chce aż robić, bo po prostu tak bardzo ona wydajna jest. E, pokczam tutaj dla Webixa, ponieważ to on to robił. Tu mamy wielką farmę zboża, na której zbieramy sobie jedzonko. Tutaj mamy fabrykę krów. Dlaczego fabryka krów? Ponieważ robimy sobie, moi drodzy, farmę do naszych villagerów. Robimy sobie masę książek dzięki tym skórom oraz dzięki trzcinie stamtąd i możemy sobie z nimi handlować, dzięki czemu mamy dostęp do ogromnej ilości emeraldów. Tu jest beacon, który odpowiada za poruszanie się, a tutaj, moi drodzy, jak widzicie, powstał beacon numer dwa i on tu jeszcze będzie na, na dole zrobiony. Zrobiłem to ogólnie poza odcinkami i on tutaj, słuchajcie, na dole, ten beacon będzie jeszcze bardziej tutaj zrobiony w ten sposób, żeby był tu jeszcze bardziej zbudowany, ponieważ właśnie to, moi drodzy, jest miejsce zaszczytne, na którym będzie stało jedyne jajo smoka na serwerze. W tym momencie ono tutaj ląduje i mamy, moi drodzy, smocze jajo postawione. Co jest? Ja coś tak czułem, że coś z tym jajem śmierdzi. Ha, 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 głupcze, myślałeś, że możesz nas przechytrzyć? Nikt nigdy nie pokonał Invernum. Ja tak coś czułem, że to jajko to jest zbyt piękne. A pod odcinkiem widzowie pisali mi, że NITASHI to jajko to zbyt piękne. Myślałeś, że oddamy ci nasz najcenniejszy przedmiot? Widać, jaki jesteś głupi. Aha, dziękuję bardzo, Invernum, super jesteście. Przyprowadziłeś do waszej bazy specjalnie przygotowaną pułapkę, a teraz bądź so- a teraz radź sobie sam. Wiesz już, do czego jesteśmy zdolni. Wy i to żałosne futurum nic tam nie zrobicie, jesteśmy zbyt potężni. Koniec waszego świata się zbliża. Poczekajcie, przyprowadziłeś do waszej bazy... Okej, zniknął. Przyprowadziłeś do waszej bazy specjalnie przygotowaną pułapkę. Ale o jaką pułapkę chodzi? Przecież to jest jajko smoka, to nie jest żadna pułapka.
A few moments later.
Aha. Aha. Ja nie wiem, co powiedzieć. Widzowie, przepraszam, że się w ogóle nie odzywam, ale mnie zamurowało. Crash Minecrafta. Ja powiem tak, mnie od samego początku coś śmierdziało. I wy mi w komentarzach pisaliście, że Nitashi to jajko przyszło coś zbyt łatwo. Ja powiem tak, ja może nawet spodziewałem się, że będzie jakaś, jakaś próba odwetu. Ja może nawet spodziewałem się, że, że to jajko wygląda zbyt pięknie, ale szczerze, jak dobrze wiecie, bo już niejednokrotnie mówiłem, że organizacja Invernum jest organizacją, która jest na serwerze prowadzona przez kilka osób, a nie przeze mnie. Ja powiem tak, czegoś w tym odcinku spodziewałem się na pewno, ale czegoś takiego nie. Serio, ja jestem załamany. Mieliśmy najlepszą bazę na serwerze. Pięć spawnerów. Wszystkie nasze diamenty, szmaragdy, a jeszcze was oprowadziłem po tym wszystkim. Ja jestem załamany. Co, co, co ja mam teraz zrobić? Ej, ja powiem tak, chłopaki, jeżeli ten odcinek oglądacie, ja rozumiem, że organizacja Invernum chciała się jakoś zemścić na mnie za to, że jestem po stronie Futurum i walczę, ale przegięliście, ej, i to mocno. Ej, no to jest mocna przeginka. Jak już nawet hegemonowo, maszyna za tyle pieniędzy, bo nie oszukujmy się, ale hegemonowo to jest bardzo droga maszyna. Plus mój komputer ma takie lagi podczas tego, co się tutaj dzieje. To jest tragedia. Dobra, widzowie, ja idę na Z W i wracam, jak to się uspokoi. Okej, ogółem, kochani, widzimy się po jakieś pół godziny. Tak, dzień dobry, witam serdecznie. Tak wygląda miejsce mojej bazy mojej. Jeżeli myśleliście, że jestem zadowolony, nie, nie jestem zadowolony. To jest ostre przegięcie. Chłopaki, jeżeli ci, którzy robili ten event, oglądają ten odcinek, wiedzcie, że ostro przegięliście. Naprawdę. Mieliśmy pięć spawnerów, diamenty, szmaragdy, złoto, pięć staków bloków żelaza. To... To jest, to, to jest za dużo, to jest za dużo, to jest za dużo. Tu była moja ekspereczka. Patrix mi ją budował i co? I nie ma jej. To był oczywiście żart, nie płaczę, to są piksele w gierce komputerowej. Tutaj było w ogóle jajko moje. Jajko oczywiście też zniknęło. Jak się możemy domyślić, chyba jajko to było... Aha! Aha, dobrze. Ciekawe, co tym razem zostało przygotowane. Okej. Przywódca Futurum, przyjacielu, słyszeliśmy o twojej przygodzie. Popełniłeś błąd, udając się na latającą wyspę. No teraz już wiem. Przywódca Futurum, ale postanowiliśmy ci pomóc. Zwrócimy tobie i twoim towarzyszom bazę i ekwipunek, jeżeli wykonasz dla nas pięć zadań. Pierwszym zadaniem będzie zebranie trzydziestu dwóch pradawnych zgliszcz.
Rudy odpornej na eksplozję, potrzebnej nam do rozbudowy naszego miasta. Aha, i zniknął. Ej, co to jest pradawne zgliszcza? Aha, to jest netherite. O Jezu, trzydzieści dwie sztuki. No dobra, drodzy widzowie, więc taką fabułę nam przygotowano na, na, na Hegemonowie. No powiem tak, nie mogę narzekać, bo fabuła jest super. Powiem tak, naprawdę szkoda mi tej bazy i serio, mam nadzieję, że jak te questy zrobię, to ona wróci, bo jeżeli nie wróci, to chyba zamykam tą edycję. A póki co, kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, jak będę zdobywał trzydzieści dwa netherite'u do zadania. Trzymajcie się, elo!